Jest to dzisiaj święto skoków akrobatycznych tak naprawdę. Startują tutaj trzy kluby z województwa zachodniopomorskiego. Jest to akrobatyczny klub sportowy Dashboard w Szczecinku, jest to klub sportów gimnastycznych Akrosport Kołobrzeg oraz uczniowski klub akrobatyki sportowej Akrosport Szczecinek. Te trzy kluby jako jedyne w województwie w obecnej chwili y, toczą współzawodnictwo w y, tych dwóch dyscyplinach sportu, które dzisiaj prezentujemy. Jest to, są to skoki na trampolinie oraz skoki na ścieżce. Na razie startują zawodnicy do tej pory młodsze, czyli dzieci, które niektóre dopiero zaczynały swoje pierwsze kroki z akrobatyką, grupy średnio zaawansowane, a za chwilę będą też młodzicy, czyli ci, te zawodnicy, którzy wykonują w układzie kilka salt, do pięciu salt w układzie na trampolinie oraz dwa, trzy elementy skocznościowe z saltami na ścieżce. Nagród nie brakuje, ponieważ tu mamy, tak jak mówiłem, dwie imprezy. Pierwsza impreza to organizuje akrobatyczny klub sportowy Dashboard w Szczecinku. To jest impreza cykliczna, tak? Skoki na zachodniopomorski turniej w skokach na trampolinie. Impreza cykliczna, co roku rozgrywana w Szczecinku. No i tutaj startuje około setka zawodników. Drugim, drugą imprezą organizuje też cyklicznie Uczniowski Klub Akrobatyki Sportowej Akrosport. Są to mikołajkowe zawody w skokach. I tutaj, e, jako że to są zawody mikołajkowe, to tutaj mamy dla oczywiście uczestników prezenty. Oczywiście siedzi tu obok nas święty Mikołaj. E, Każdy bez wyjątku dostanie od nas upominek, medal, dyplom, to na pewno.